Z Ewangelii według Świętego Marka. W tym czasie apostołowie powrócili do Jezusa i opowiedzieli Mu o wszystkim, czego dokonali i czego nauczali. A On rzekł do nich: idźcie sami na miejsce odludne i trochę odpocznijcie. Tak wielu bowiem przychodziło i odchodziło, że nawet na posiłek nie mieli czasu. Odpłynęli więc łodzią na miejsce pustynne, ale widziano ich odpływających. Wielu to zauważyło. Przybyli więc tam pieszo ze wszystkich miast, nawet ich wyprzedzając. Kiedy Jezus wyszedł na brzeg, ujrzał wielki tłum. Ulitował się nad nimi, ponieważ byli jak owce, które nie mają pasterza, i długo ich nauczał. Kochani, bądźcie pozdrowieni. Bardzo pięknie, jak zawsze, Boże Słowo wpisuje się w nasze życie. Boże Słowo, które wpisuje się w czas, który przeżywamy, czas urlopów, czas wakacji, odpoczynku. Jezus mówi do swoich uczniów: idźcie, idźcie i odpocznijcie. Kiedy przeżywamy czas wakacji, chcemy niewątpliwie odpocząć, zresetować się w dobrym tego słowa znaczeniu, aby nabrać nowych sił do naszych zadań, do naszych obowiązków. Podpatrzmy Jezusa, jak Jezus odpoczywa, jak Jezus zachęca do odpoczynku. Jezus, odpoczywając, często wychodzi na pustynię. Na pustynię, na której modli się, na której jednoczy się ze swoim Ojcem. Ten odpoczynek w rozumieniu Jezusa to nie jest leniuchowanie, to nie jest odcięcie się od wszystkiego i tylko ja jestem. Odpoczynek, do którego zaprasza nas Jezus, to jest zjednoczenie z Nim na modlitwie, na Eucharystii. Dlatego mówimy, że nie ma wakacji od Pana Boga. I kiedy planujemy nasze wakacje, kiedy wyjeżdżamy, warto zaplanować, aby w tym czasie również była chwila na modlitwę, był czas na spotkanie z Jezusem w niedzielnej Eucharystii. To nasz odpoczynek, to nasze nabieranie nowej mocy i siły. Podpatrujmy Jezusa, który odpoczywa, jednocząc się ze swoim Ojcem w niebie. I my tak czyńmy, chcąc nabrać nowych sił, chcąc jeszcze bardziej, efektywniej pracować, odpoczywajmy z Jezusem. Niech w naszym odpoczynku, w naszym urlopie, w naszych wakacjach będzie zawsze czas na spotkanie z Panem Jezusem. Mamy wiele okazji ku temu, aby tak odpoczywać, chociażby zbliżające się pielgrzymki to również czas, kiedy rzeczywiście dobrze można odpocząć z Panem Jezusem. Warto przeżyć w ten sposób nasz urlop, nasze wakacje. Niech to zaproszenie Jezusa do odpoczynku razem z Nim będzie okazją do nabrania nowych sił, tych duchowych, a przez to na pewno też i fizycznych. Niech dobry Jezus będzie z nami. Bądźcie pozdrowieni.